Mój rekord gry w Minecraft. W sumie to ten rekord gry w Minecraft to nie jest tak, jak się pewnie spodziewacie, że po prostu grałem w Minecraft przez taki długi czas, tylko że to wyglądało tak nieco inaczej. Począt... W sumie to to trwało tak mniej więcej sześć godzin około. I to było około, tak mniej więcej tak, że jak skończyłem, jak skończyłem już grać nad tym Egg Clicker, to zacząłem grać na takim takim innym clickerze, Ore Clicker. Tam to bardziej polegało na tym, że tylko się kopie surowce. A ja znam taką sztuczkę w Minecraft, że jak kliknie się F trzy plus T, to wtedy jest jakieś przeładowanie paczek zasobów. I jak się w tym samym czasie klika lewy przycisk myszy, to, to wtedy jakby by cały czas się, cały czas się kopie, nawet jak się nie trzyma w ogóle przycisku. I ja właśnie to tak robiłem, że stałem przy tym jednym bloku, który cały czas się odnawiał, bo tak na tym polegał ten clicker. I po prostu mi tam kopało. Co jakiś czas po prostu przychodziłem, sprzedawałem wszystko i jak uzbierałem odpowiednią ilość, to kupowałem sobie lepsze ulepszenie, by lepsze rzeczy były w tym jednym bloku. I tak to trwało sześć godzin mniej więcej. W tle grałem na ink m c kropka p l.